Panie, brałem ostatnio pralkę. I tu czytam, że jest utylizacja odpadów za 400 zł. Panie, pralka kosztowała 1000. Co to jest za pozycja? Ja tego nie kupowałem, panie, ja chcę to anulować, oddać, nie chcę tego.
Rozumiem pana. Proszę mi powiedzieć, czy pralka była transportowana przez nasz transport?
Nie no, wy żeście przywozili takim dużym samochodem.
A proszę powiedzieć, czy pralka była zapakowana fabrycznie?
No tak, była.
A czy nasz pracownik rozpakował pralkę u pana w domu i zutylizował i zabrał wszystkie niepotrzebne rzeczy, takie jak styropian, folia czy opakowanie kartonowe?
Nie no, panowie zabieraliście to wszystko ode mnie z domu. Tak, to prawda.
Widzi pan, i to jest właśnie ta usługa. Zadbaliśmy o to w trosce o panu, aby nie musiał pan samemu utylizować tych odpadów.